Ta piękna muzyka, posłuchaliście Państwo tylko początku kolejnego preludia chorałowego, który znajduje się w zbiorze Orgelbüchlein, czyli w maleńkiej książce organowej. Nosi tytuł Wenn wir in höchsten Nöten sein. Jeśli jesteśmy w najwyższym ucisku, albo można też przetłumaczyć w najwyższej potrzebie. Ten utwór nie jest bardzo dramatyczny, jest utrzymany w durowej tonacji, czyli przenika przez niego optymizm. Skąd on się bierze? No, z głębokiej nadziei. I tutaj tak samo Bach sięgnął po tekst, który jest właściwie formą głębokiej modlitwy, tak jak w psalmie, w którym szukamy nadziei u Boga. I tutaj Bach, proszę Państwa, w takim oto temacie prostym przedstawia nadzieję tego, kto w cichej, można powiedzieć, takiej szeptanej rozmowie z Bogiem próbuje powiedzieć to, co jest najistotniejszego. Ten utwór, który zaraz zobaczymy w całości, kojarzy mi się także, proszę Państwa, z innym psalmem, z psalmem 71. Wydawnictwo Maszahaba, które wydało tą książkę, napisałem ją rok temu, A w książce jeden z rozdziałów poświęciłem mojemu zmarłemu przyjacielowi, Marianowi Markowi Kozielskiemu, niezłomnemu w słowie, bo takim medalem został odznaczony za to, że po prostu odważnie stawiał opór, kiedy inni nie mieli na tyle odwagi. Trafił za to do więzienia z powodu swojej działalności politycznej. Poświęciłem mu jeden z rozdziałów, który kończę właśnie refleksją na temat tego psalmu 71, bo wydaje mi się, że on bardzo dobrze koresponduje z tą muzyką. Teksty psalmów otwierają nas na nadzieję. Także i ty możesz w pełni zaufać, bo jak psalmista jesteś niewinny, wolny od zawiści, a dążyłeś do pokoju, zgody i pojednania. Nie znam miary Twej dobroci, wyznaje psalmista. A tekst ten, tak liryczny, tak osobisty, wyraża wręcz intymny kontakt z Bogiem. Można powiedzieć, dobrze napisany list motywacyjny do najwyższego urzędu. A na początek rezumé całości, zamknięte w dwóch wersach. W Tobie, Panie, moja ucieczka. Niech nie doznam wstydu na wieki. Oczywiście to jest tylko fragment tego rozdziału, fragment opracowania Psalmu 71, ale sądzę, proszę Państwa, że tutaj Bach właśnie zawarł w tym utworze Wenn wir in höchsten Nöten sein, jeśli znajdujemy się w najwyższej potrzebie, taką bardzo liryczną, intymną, wręcz wyszeptaną prośbę, rozmowę z Panem Bogiem. Posłuchajmy dzisiaj tego.